I jesteśmy w Rabsztynie. Mamy zamiar oglądnąć ruiny zamku. Wybieramy się szlakiem Orlich Gniazd. Jesteśmy w środku na dziedzińcu. To jest górny zamek. To jest odbudowywana wieża. A mury obronne wyglądają w ten sposób. Tak to mniej więcej wygląda dookoła. Jesteśmy prawdopodobnie na wieży. Tak? Na wieży?
No bo widać okrągły zarys muru.
O, widać okrągły zarys muru. I to była wieża
Wysadzona w XIX wieku przez poszukiwaczy skarbów.
skarbów. A tak roztacza się taki piękny krajobraz dookoła. Jest mnóstwo lasów zielonych. Teraz właśnie schodzimy z góry. Jest to taka dosyć trudna tutaj właśnie wspinaczka. Powolutku, ostrożnie. No. Sprytnie. Uważaj ostrożnie.
Powolutku. No i tak rodzą się alpinistki.
Już za późno, żeby się urodziły.
Ale nie wiadomo, może akurat ci się to spodoba i będziesz miała taką, wiesz, hobby, taką adrenalinę.
Nie, nie podoba. Nigdy mi się to nie podoba.
No i tam byliśmy na górze. No teraz prawdopodobnie stoimy na dziedzińcu. Jesteśmy przy następnym zamku w Bydlinie. Są to ruiny, jak widać. Najpierw był to zamek, warownia, później przebudowywany był na kościół, kilkakrotnie rabowany. No i tak wygląda stan na dzień dzisiejszy. Same mury rozlatujące się. Tak wygląda w środku. Kompletnie rozlatujące się mury. Jesteśmy teraz w Smoleniu, oglądamy mury i później pójdziemy tam do zasadniczego zamku. Te tutaj kamienie porośnięte trawą, mury obronne. Jak widać, jeszcze dobrze zachowane. Tak to wygląda. No i tam u góry zamek zasadniczy.
Błoto, które wtedy rzeczy równie dobrze było.
Rozpadało się, w tej chwili właśnie pada deszcz. Także stoimy w takim podcieniu, gdzie jest sucho. No i może sobie padać. Auto mamy niedaleko.
Gdyby miało dłużej padać.
No długo się.
Nie wycieraj o ten podkoszulek, on ciągle... Teraz już się może zapiąć, bo już będzie się robiło chłodniej, bo deszcz pada.
A się chyba
Szukamy ścieżki do wejścia na tą wieżę, basztę i na razie nam się nie udaje. Ale jesteśmy dobrej myśli. Tu budulec, prawda, z walących się murów. Jestem w środku wieży. Dotarliśmy na sam szczyt. Jeszcze jako tako się trzyma. U góry jest porośnięta. Tu widać ślad belki. Jakiegoś tam pomostu prawdopodobnie, który istniał. A tą dziurą tutaj wszedłem i będę wychodził.
Kurwa, czerwon, wiesz, robi, proszę się powiać jak tam. Wyprostuj plecy.
Jesteśmy na górze Zborów.
Borów!
Najwyższa góra w tym paśmie. Nie są to może Himalaje, ale też piękne.
Ale ładnie.
Ale ładne.
No jakiś... Niesamowite jest to wrażenie trójwymiarowości, jak się patrzy na te sosny.
Lasy dookoła i gdzieniegdzie wystające góry. Kamienie. Robi to niesamowite wrażenie. No coś pięknego. Jesteśmy w Mirowie. Następny zamek z serii Orlich Gniazd. Zamek jest zamknięty. Obecnie przechodzi prace renowacyjne. Należy do rąk prywatnych rodziny Laseckich.
Nie ma co. Biała równo.
Szkło. Chciał nie chciał usiąść, bo szkło.
Jak słyszycie, no brudno tutaj troszeczkę jest, no, z uwagi na masę turystów oblegających to miejsce. Parking no, prawie że pełny, no ale za darmo. No okolica ładna, lasy dookoła. No i niesamowite wrażenie. Gdzie nie się nie popatrzy, są wystające skałki.
Oczy nie.
Jesteśmy w Bobolicach. Zamek całkowicie odnowiony, przebudowany, odnowione mury. Jak widać, istny plac budowy.